Sama chwila, wykonawcy, których będziecie Państwo oklaskiwać, są albo w 100% moniecczankami, albo monieczczanami, albo bardzo silnie czy koleżeńsko związani z ogólnie rozumianą moniecką ziemią. Nasze spotkanie rozpoczął Piotr Szerszenowicz. Jeszcze raz brawa. Utworem o jakże wymownym tytule Lubię wracać. My wszyscy lubimy wracać tam, skąd nasze korzenie. W Piotrka biografii czytamy, pochodzi z okolic Krypna, jego mama była wokalistką, tata grał na klawiszach. Nic dziwnego, że jako dwunastolatek zagrał i odśpiewał swoją pierwszą całonocną imprezę i się zaczęło.
Lubię, lubię wracać tam, gdzie byłem już, pod ten balkon pełen pnących róż, na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi pukać, myśląc, czy nie stanie w nich czasami ta dziewczyna z warkoczami. Lubię wracać w strony, które znam, po wspomnienia zostawione tam, by się przejrzeć w nich, odnaleźć w nich choćby nikły cień pierwszych serca drżeń, kilka słów i kilka wierszy z czasów, gdy kochałaś pierwszy raz.
Będzie to Małgorzata Maciorowska. Oto fragmenty z jej pamiętnika. Pierwszy raz była na scenie kina Sputnik, które kiedyś było moniecką sceną artystyczną, jako trzylatka. Podczas koncertu Janusza Laskowskiego, który podarował jej balonik, i odtąd scena stała się dla niej bardzo bliska. Przedszkolne koncerty nie mogły odbyć się bez jej udziału. W artystyczne życie wtapiały ją przeróżne konkursy, przeglądy, warsztaty i liczne koncerty z Big Warsaw Band.
Od czasu do czasu, jakbym słyszała nadal, jak przechodzisz przez mój próg. Miły, od czasu do czasu, choć wiem, że nie mam prawa, bo nie jestem twoja już. Od czasu do czasu, jakbym słyszała nadal, jak przechodzisz przez mój próg. Miły, od czasu do czasu, choć wiem, że nie mam prawa, bo nie jestem twoja już.
Będzie to Agnieszka Skarżyńska, oto fragmenty jej biografii. Urodziła się w Mońkach, wychowała w Kuleszach, już jako dwulatka z powodzeniem śpiewała gościom w rodzinnym domu, a jej mikrofonem była połyskująca łyżka. W liceum w Goniądzu struny głosowe szlifowała z zespołem Biebrza. Później były szersze wody i większe możliwości, między innymi chórek u Maryli Rodowicz, musicale i kontrakty w Niemczech oraz Szwajcarii.
Było też śpiewanie we Włoszech i Chicago z Rybciami znad Biebrzy. White Stock to zespół, w którym spełniała się w Białymstoku przez wiele lat, aż na koniec znów często widujemy ją w Mońkach.
To, co dzieje się na lądzie, to pod wodą też się zdarza. Oto refren tej piosenki, który często się powtarza. Meluzyno, meluzyno, porzuć błędne swe nadzieje, odpłyń własną limuzyną. Świat się śmieje, świat się śmieje. To, co dzieje się na lądzie, to pod wodą też się zdarza. Oto refren tej piosenki, który często się powtarza.
Dość dawno w domu przy ulicy Leśnej 18 w Mońkach spędziła radosne dzieciństwo. Tu skończyła liceum, w młodości uprawiała łyżwiarstwo szybkie, uwielbiała narty na Niemocie, którą później zamieniła na Alpy, ale jej największą pasją i sposobem na życie jest muzyka. Studiując w Warszawie, śpiewała w akademickich klubach, później na dancingach, imprezach okolicznościowych, między innymi zespołami Ela i Kapela oraz Happy Singers, z którym zaliczyła egzotyczny kontrakt w Omanie. Śpiewała też na scenach niemieckich kurortów. Z folkowym zespołem Rybcie znad Biebrzy koncertowała w całej Polsce oraz we włoskich Dolomitach i Chicago. Ostatni jej muzyczny projekt to zespół Kobiety z miasta B. Elżbieta Godlewska. To były piękne dni.
To były piękne dni, po prostu piękne dni. Nie zna już dziś kalendarz takich lat. Wtedy uczyłeś mnie wymawiać imię swe, wtedy rzuciłeś dla mnie cały świat. La, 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 la. Wtedy uczyłeś mnie wymawiać imię swe, wtedy rzuciłeś dla mnie cały świat.
Dama naszego koncertu to dzisiaj Sylwia Kozak. Na co dzień jest nauczycielką angielskiego i jak na prawdziwą monieczankę przystało, oczywiście szlify i praktykę językową zdobywała w USA.
Muzyka i śpiew jest jej pasją od dziecka. Na początku był chór szkolny Monieckiej Dwójki, później śpiewanie z młodzieżowym zespołem wokalnym Jerzego Tomzika, występy na scenie Monieckiego Domu Kultury oraz amfiteatru z okazji niezapomnianych Dni Ziemniaka. Reprezentowała Mońki na wielu konkursach i festiwalach, m.in. Międzynarodowym Festiwalu Malwy, śpiewając z Big Warsaw Band. W okresie studiów dołączyła do zespołu grającego wesele i imprezy okolicznościowe. W ostatnich latach współtworzy w Mońkach nieformalną grupę muzyczną Just Me and You.
Nowy, nieznany szlak nad twoją głową. Może jest tylko snem, a może koroną. Zostań więc Bogiem i drzewem. Między mną, ziemią a niebem. Więc teraz serca mam dwa, smutki dwa i miłość po kres, i radość do łez. Wieczory długie i złe, krótkie dnie. Więc całuj mnie częściej, bo nie wiem, jak będzie.
Będzie kolejny męski głos, to będzie Tomasz Poliński. Koledzy mówią o nim, że był najprawdopodobniej najlepszym listonoszem wśród gitarzystów i najlepszym gitarzystą wśród listonoszy. Listów już dawno nie doręcza, ale na gitarze gra ciągle. To chyba najlepszy gitarzysta w historii Moniek. Grał przez wiele lat w legendarnym już zespole WS 999, będąc wtedy niedoścignionym wzorem do naśladowania dla młodszych kolegów. Przez lata oczywiście zaliczył kilka zespołów weselnych, lecz cały czas konsekwentnie ćwiczy i gra swoje, obecnie pod szyldem Trouble Dudes. Tomasz Poliński, Marchewkowe Pole.
Marchewkowe pole rośnie wokół mnie, w marchewkowym polu jak warzywo tkwię, głową na bok. Zakopany niczym stróż, chcesz mnie spotkać. Głowę obok, ziemię w kurz, wszystko się może zdarzyć. Wszystko się może zdarzyć.
I tajemnicą niech pozostanie, co zwykle jadasz na śniadanie. I czy w tygodniu kochasz się razy 7, czy też 5. Twój dom wśród setek innych domów, z szarymi drzwiami, z szarym balkonem. Jeśli cię gnębią szare sny, zapukaj do mych szarych drzwi. Tysiące twarzy, setki miraży, to człowiek tworzy metamorfozy. Tysiące twarzy, setki miraży, to człowiek tworzy metamorfozy. Tysiące twarzy, setki miraży, to człowiek tworzy metamorfozy. Metamorfozy, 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 metamorfozy.
You give me life, no promises, and the world of dreams. You speak the language of love like you know what it means. And it's coming on. Take my heart and make it strong. 'Cause you're simply the best. You're better than all the rest. You're better than anyone, anyone I've ever met. I am stuck on your heart. I have on every word You say, oh, tear us apart. Baby, I would rather be dead.
Już jesień i lata psów klucz, a w kinach tyle pustych miejsc. Z niedawnych zdarzeń ścieram kurz, babiego lata wątłą sieć. I jestem wiatrem, śpiewam wiatr, i jestem łąką, trawy źdźbłem, jak biały jacht w nieznany płynę cień. To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć.
W maleńkiej róży kochał się książę na jednej z wielu gwiazd. Nie widział przedtem innych róż, kiedy w daleki poszedł świat. Na ziemi zwątpił w miłość swą, w tę najpiękniejszą z wszystkich snów. Bo jak miał w jednej kochać się, gdy ujrzał park z tysiącem róż.
Kiedy mija, tak jak wszystko, ta euforia kilkudniowa. Wstawać i pracować i mieć, nie bardzo mogę, nie bardzo chcę. Wstawać i pracować i mieć, nie bardzo mogę, nie bardzo chcę. Jezu, jak ja lubię, jak ja bardzo lubię, chyba tak nie umie lubić nikt. Lubię się zaszywać, lubię nadużywać, szukam wciąż okazji i nie mam. I pięknie jest, cudownie bardzo jest. Kiedy mija, tak jak wszystko, ta euforia kilkudniowa. Wstawać i pracować i mieć, nie bardzo mogę, nie bardzo chcę. Wstawać i pracować i mieć, Nie bardzo mogę, nie bardzo chcę.
Mów, niech twoje słowa wzbudzą krew. Niech wszystko będzie już okej. Jest tyle miejsc, do których powrócimy. Mów, niech twoje dłonie zburzą mur. Niech twoje dłonie zniszczą chłód. Ten nagły chłód, co sercu przyniósł zimę. Nie odnajdzie więcej nas ta sama chwila. Nie odnajdzie więcej nas ta sama chwila. Niech każdy dzień dodaje nam sił. Może znajdziemy siebie znów. Nie odnajdzie więcej nas ta sama chwila. Nie odnajdzie więcej nas ta sama chwila. Nie odnajdzie więcej nas ta sama chwila.
Odpłynęliśmy dzisiaj, prawda? Dobre kilkadziesiąt lat odpłynęliśmy w przeszłość. Dzięki tym ludziom, którzy dzisiaj dali nam piękny koncert, koncert przypominający nasze bardzo młode lata, koncert, kiedy akurat byliśmy w liceum, kiedy przechodziliśmy do życia dorosłego. Ja wam za to bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, a przede wszystkim pomysłodawcy Arturowi Szydłowskiemu wielkie brawa.
Oj, cudowny koncert, naprawdę super. Cieszę się, że jestem tutaj z wami i chciałbym wam wręczyć po małym zajączku, dziewczyny.